Parę dni temu posadziłem euko, euko, eukaliptusa do ogródka. Przy si- silnych wiatrach strasznie go wygina. Jak widzicie, ten bambus za bardzo sobie nie daje sprawy, także nie daje rady. Dwa drewienka pięćdziesiąt na pięćdziesiąt i po dwa czterdzieści długości. Dałem za nie, to był jeden cały, ale przyciął na pół, dałem za nie sześć funtów. A tu na Amazonie za dziewięć funtów kupiłem takie specjalne opaski, co powinny to drzewo ładnie trzymać i nie uszkadzać. Zadanie wykonane, bardzo fajnie wyszło. O te kołki po siedemdziesiąt, ponad siedemdziesiąt centymetrów wbite w ziemię i się naprawdę dobrze trzyma. Na dole już nic się nie rusza. Ten stary bambus zostawiłem, wbiłem go troszkę głębiej i zostawiłem, niech sobie siedzi. Użyłem jedną opaskę, tutaj użyłem dwie połączone razem i te kołeczki powinny tak wytrzymać do dwóch lat. Fajnie, aż ten eukaliptus się ukorzeni, trochę zgrubieje i będzie w stanie sam się utrzymać. Pozdrawiam.